Mają pilnować spokoju na danym terenie i ściągać maksymalne podatki, jakie się da. W średniowieczu maksymalny podatek to była dziesięcina, a dziewięćdziesiąt procent zostawało u faceta, który to zrobił. Ten zły Hitler podniósł w Polsce do najwyższego podatku, jaki istniał w Europie, do trzydziestu trzech procent. W całej Europie był trzydzieści procent, u nas było trzydzieści trzy procent, no bo u nas bandy atakowały i tak dalej. To tylko trzy procent. Cała reszta znowu zostawała u ludzi w domach. Jak przyszli komuniści, to zrobili pięćdziesięcioprocentowy podatek, a teraz jest podobno osiemdziesięcioprocentowy. Czyli praktycznie to, co zostaje panu w domu, to jest tylko i wyłącznie na to, żeby pan jadł, ubrał się i właściwie w zależności od stopnia, jaki panu stworzono awansu, mógł mieć coś więcej. Czyli innymi słowy, jest typowa piramida Rothschilda. Na dole jest ten młotłoch do roboty, który ma tylko podatki robić. Oczywiście on może pracować tylko pewną ilość godzin, bo potem musi się wyspać. Co się robi? No robi się w ten sposób, że on wstaje o tej szóstej, siódmej, idzie do pracy, wraca o siedemnastej, osiemnastej, bo pracę się robi tak daleko od domu, żeby on większość czasu stracił na dojeździe. Jak wraca po czternastu, piętnastu godzinach, to stać go na to, żeby włączyć telewizor, wypić to piwo i iść spać. Dla tych, którzy ich pilnują, robi się stadiony, na których mogą rekreację zażyć. No oczywiście przy tym się zarabia dodatkowo, bo te stadiony to jest fikcja literacka w sensie kosztów. Nad nimi są ci, którzy ich pilnują i tych już stać na motorówkę, na lepszy samochód albo na, y, wczasy na Bahama. No i u góry są ci, którzy już są w ogóle gdzieś tam. I to jest typowa piramida, która istnieje u nas od co najmniej tych, tego dwudziestego roku. A generalnie to jest typowy dla Azjatów sposób rządzenia. Dziesiętnik, setnik, tysięcznik i tak dalej. I mm,